Nie jestem taki łatwy, na jakiego wyglądam.
Natomiast nie wyglądasz na łatwego, wyglądasz na bardzo trudną osobę z problemami, ale mimo wszystko dajesz radę, no.
<laughs>
Broda zobowiązuje. Jakby nie, no nie sugeruję się Kasjuszem. Kasjusz jest w ogóle w innej federacji, także nie promujmy takich osób. Natomiast jakby liczę się z tym, że będą mi wiatraki latać koło głowy i się przyzwyczajam, nie? Także mm,
Śmiałem się, coś stary, ale jesteś zabawny w chuj, nie?
Nie, no moim zdaniem zabawny jest całkiem Koro.
staram się, staram się.
Wiem, wiem. Widzę właśnie.
No jakby, no wiesz, mam, mam dobry wzór naprzeciwko siebie, także staram się jak, jak potrafię.
Gwiazda intergalaktyczna.
Ale najważniejsze, że się przygotował, wiesz, mało kto się przygotowuje, nie?
<laughs>
No tak, no.
W naturalnym tak, nie? W stylu, że spotykamy się na spontanie, rozmawiamy, to śmiało.
Czyli w trash talku byś go zjadł.
Może, może być porówno, no bo jednak to żucie gumy, takie mlaskanie jakby rozprasza i to też zaburza pracę umysłu strasznie, nie? Wiesz, to jest potrzebny pełen fokus, pełen mental, e, także no zobaczymy.
Chyba i sprawdziłem sobie jego muzykę i była giga chujowa. Wydaje mi się, że żadna tam piosenka nie byłaby porównywalna z tą, którą ostatnio nagrałem.
Nie, no też na pewno nie w twoim guście, no wiesz, ja nie nawijam o spuszczaniu na cycki i że... I nie, nie trzymałem też na klipach dziewczyn na smyczy, także to na pewno jakby może nie trafiać w twój gust, nie?
Mhm.
No jakby wiesz, nie, nie, też starałem się zawsze jakiś storytelling narzucić do tego kawałka, a żeby wiesz, to nie było jakieś takie, no nie wiem, że nie wiem, wziąłbym sobie jakieś dziesięć dziewczyn na klip w samym bikini, czy na przykład wziąłbym, nie wiem, jakąś osobę taką wyróżniającą się, nie wiem, nawet jakąś niskorosłą, nie?
Ej.
Żeby po prostu to było, wow, co to jest? No.
Tylko kurwa freestyluję, rymuję sobie całymi dniami. Jestem najlepszy na świecie. Stary, wszyscy freestylerzy poszli w różne e, kierunki. Filipek, Ryba odeszli. Chłop się zatrzymał kurwa w rozwoju. Zresztą nawet teraz wygląda jak człowiek na D, z chorobą na D.
No, czy...
Ale nic nie mam do tych ludzi z tą chorobą. Ale tak, trochę tak wyglądasz, no. W tej czapeczce.
Okej, no w sumie mogłem pójść w ślady ryby i zniknąć z internetu, albo na przykład, albo na przykład pójść w ślady Filipka i wejść do freak fightów, kurwa, jakbym, nie wiem, wszedł do freak fightów i dostał walkę z Amadim, czaisz, to by był w ogóle hit, nie?
I zacząć na przykład... No w sumie poszedłeś troszeczkę w jego ślady, ale nie, ale, ale nie do
No, no trochę tak.
No właśnie chciałem to
końca.
Nie do końca.
powiedzieć.
Ale nie do końca.
Nie, Koro jest dobry, Koro jest dobry, tak szczerze. Jest mocny.
Powiem.
Może tak być. Był jeszcze...
No bo to już nie jest władca piekieł. Stracił to.
Stary, to, że jakiś kurwa obcy facet, tak szczerze, e, jestem honorowy, więc po prostu się tak nie nazywam, ale wiadomo, że im dalej jestem, to, że jakiś obcy facet...
<laughs> Mnie to bawi, chłop mówi, że jest dalej władcą piekieł, tylko już tak się nie nazywa.
Też zależy, zależy, wiesz, w jakiej płaszczyźnie by się toczyła walka przeważnie, nie?
Dobra, i teraz tak. Ferrari jest i dokończ, a nie gwiazdą intergalaktyczną.
Meteorytem. Z roku na rok zbliżającym się coraz bardziej, coraz bliżej Ziemi w sumie.
Okej. Dosyć ciekawe stwierdzenie. Jak się masz do niego?
Nie, no, on jest kurwa pajacem, jak jestem meteorytem, to ty będziesz warzywem.
Ja
<laughs> Jak ja jestem meteorytem, to ty jesteś pajacem, nie no. Jaki wkurwiony w ogóle.
będę warzywem.
Będziesz warzywem. Zachowujesz się kurwa jak pajac, a nie jesteś kurwa śmieszny, nie wiem komu imponujesz.
Zajebisty tekst.
Na bank dwunastolatki kurwa będą biły propsy, nie?
Ty zapiszę sobie. Warzywem?
A mogę to użyć potem?
Tak, przez rzecz z kropką.
Waży wozem.
No właśnie.
Ja, skoro nagrałem podcast, to ja mu mówiłem, że ja uważam to zestawienie jest w chuj mocne pod kątem tego, że face to face mogło być fajne. I się nie myliłem, nie? Myślę, że to będzie naprawdę dobry face to face.
Mateuszem, więc puśćmy tego shota i zadzwonimy po tym do trenera.
Ja nie wiem, czy to w ogóle ciekawe jest tak ciekawe. A, no to jak do trenera to git.
<laughs> Jak to trener taki.
Wiesz, że Ferrari nagrał ilość storek na niego, że chce go bić, wyjaśniać?
Ja wam powiem, jak to wyglądało. Słuchajcie, słuchajcie, siedzę w szatni z Mirkiem Oknińskim i Mirek Okniński, słuchajcie, i,
Ale ma flow.
Przyspieszyłem, wiesz?
słuchaj, cicho, daj mi, daj mi powiedzieć. Już dzisiaj dostałeś dużo atencji. <laughs>
A poczekaj, poczekaj, bo teraz mamy nowe fakty.
E, Mirek Okniński mówi taki coś. Kurwa, ten Koro to dobry dla Ferrariego. E, Ferrari go najebie, a on jest, kurwa, daje tam fajne konferencje. A ja mówię takie coś, a nie jest trochę za silny Ferrari na Kora? A on mówi, no i właśnie dobrze, nie? I tak dalej. I mówi, dobra, piszę do Ferrariego. I mówi, Ferrari, Koro cię obrażał w wywiadach po walce. No. Ja kwitłem, kurwa, ze śmiechu, nie? I nawet powiem więcej. Y, Mirek mówi, dobra, piszę do Ferrariego, Ferrari, Koro ci obrażał matkę po walce, coś tam, nie?
O,
I mówi, nie, no dobra, tak nie napiszę,
No to co,
czyli miałeś
coś tam, ale
powiedziałem, że tak było.
informację, że, że było o rodzinie.
takiego, nie? No.
Mówisz, nie no, tamten o rodzinie.
No ale powiedziałem, że szybko wyjaśniliśmy, tak?
No kurwa, ale jak ostatnio była motka, że ktoś ci rodzinę obrażał, to się w niego wpierdoliłeś na ściance, stary, bezczelnie, więc mogłem skończyć tak samo i to wynikło wyłącznie z sytuacji, gdzie twój trener sobie wyczuł pieniądz, że można zrobić ze mną walkę, więc kurwa chuj przy farmazonie,
A to było pojebane tak szczerze. Totalnie dziwne.
No i jak...
nie? I, no ale nie...
No ale to, to mój trener to nie jestem ja, jeśli on wprowadził mnie w błąd.
Stary, mówisz, że masz najlepszego trenera w Polsce i, i w ogóle jakby w chuj się jarasz tą osobą.
To co mam powiedzieć? No bo mam. No i zobaczysz za dwa tygodnie, stary. No jaram się. Jaram się, jeśli chodzi o trenerkę.
No jarasz się, a mówisz teraz, że ty to nie jest...
Jaram się, jeśli chodzi o trenerkę. No ciężko ci będzie powiedzieć, czy jest dobrym trenerem, czy złym. Przecież nie byłeś u niego na sali, nie?
Ty też.
Czasami bywam.
Zajebiście, ale na trening czy po co?
<laughs>
Nie, na kawę, wiesz?
No, jak, jak jest teraz właśnie z twoim trenowaniem, Amadi?
No tak bym przypuszczał, no, że potrzebny ci kop motywacyjny, ponieważ z tego, co nawet trener mówił sam ostatnio, to że macie dość i jakby w ogóle, że nie ma już do ciebie siły, że próbował cię ściągać, a jakby rzadziej chodzisz na treningi.
Trenuję, ale... No. Hmm. No i co mam powiedzieć?
No, tam się...
No, trener ma do mnie...
No prawda, bądź naturalny.
Za?
No bo generalnie, z tego, co ja widziałem...
Za? E, trener ma do mnie żal, że nie trenuję tyle, ile bym mógł, bo uważa, że gdzieś tam zaprzepaszczam swoją, swój potencjał, swoją szansę.
Mhm.
No.
Gdzie do jakiej awantury doszło? Doniczką! <laughs> Jak walczył o ten każdy kolejny krok, żeby złapać za tego dzika i rzucić. <laughs> Za mocne, naprawdę, za mocne.
Nie, bo następnego dnia już lecę na Bahamy, stary.
Okej.
To od razu? dziesiątego grudnia?
Tak jest, dziesiątego. No, bo dwunastego mam turniej na Bahamach, więc
A masz bagaż rejestrowany, żeby sobie kulę spakować, czy nie?
Oczywiście.
w boksie się bijemy, to raczej nóg mi nie połamiesz.
O, czyli jednak zmiana formuły, czyli jednak boks. Okej.
Czemu w boksie?
A czyli jednak nie wiadomo.
No chyba dogadaliśmy się.
Dobra, chłopaki, mamy, mamy trenera Mirka na linii.
Dobra, moment, moment, no ale dlaczego prowadzący przerywa dyskusję w momencie, w którym jest mowa o formule, w jakiej mają się bić? Przecież to jest istotne strasznie dla widza, ja też jestem ciekaw. No, ogólnie to, to jest tak, bo to już nie jest żadną tajemnicą, niczego tutaj nie likuję, ale w momencie, w którym przyszedł do mnie Koro na podcast, to on powiedział, że gdzieś tam nie chce wchodzić w szczegóły na podcaście z racji takiej, że woli to dogadać na face to face oraz dogadać gdzieś tam za kulisami w pierwszej kolejności. Ja go do tego też nie zachęcałem, bo nie chcę, żeby gość się czuł nieswojo, ale on wtedy mi zakomunikował, że ogólnie są jakieś tam problemy odnośnie tej walki, istnieje duże prawdopodobieństwo, że trzeba będzie zmienić formułę, bo Amadeusz y, podobno y, chce się bić w boksie jednak, że zmienił, zmienił warunki walki i ma być boks. Więc zobaczymy, tylko jestem ciekaw po prostu na czym to stanęło, bo nie wiem.
Tak, że ostatnio na razie był na pięciu treningach. Uważam, że do walki takiej, która jest za chwilę, powinien zrobić przynajmniej tych treningów dużo, dużo więcej.
Sześć.
Więc y, ja po prostu, ja, ja postrzegam y, to bardzo źle, no.
No, y, okej. A ja mam takie jeszcze pytanie jedno. Czy trener by raczył mnie przeprosić za te słowa, które wypowiedział przy okazji mojej ostatniej walki, w które mogły się katastroficznie dla mnie skończyć, czy nie?
Ja nawet nie pamiętam, co ja...
To były słowa do Ferrariego, e, czyli jednego z pana podopiecznych, który no, czasem się tam zjawia ponoć, e, a mianowicie takie, że obrażałem mu matkę, że mówiłem, że jesteście słabi, gdzie nic takiego nie było, a e, była szansa, że to się skończy w ten sposób, że na przykład Amadeusz do mnie podbiegnie e, i mi na przykład zajebie.
Nie, Amadeusz nigdy by tak nie zrobił, to porządny chłopak.
Nie, nigdy, ale nigdy by tak nie zrobił od momentu już zrobienia tak dwa razy, czy jeszcze przed tym
<laughs> Nigdy by tak nie zrobił.
Jak dwa razy?
momentem?
Raz.
No jak, był ten Sadek i był jeszcze ktoś inny, ten wypłać...
Nie, to, to w ogóle... W ogóle, w ogóle
Eryk, no ale on mnie pierwszy uderzył.
Okej. No to dobra, no raz, raz.
Amadeusz to grzeczny chłopak, on by takiego, nic takiego nie zrobił.
No właśnie.
Chciałem też spytać przy okazji, czy Delta Optical jest naprawdę tak dobre, że niby można znaleźć każdego w nocy, skoro Amadeusz ani w dzień, ani w nocy nie został ponoć znaleziony u pana w akademii ostatnio.
Delta Optical jest doskonała, nawet w nocy działa, a jeżeli chodzi o Amadeusza,
O, tego nie słyszałem jeszcze.
<laughs> Nie
No,
proszę?
wierzę w to, naprawdę.
no, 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 okej.
Delta Optical to jest doskonała e, optyka, to, e, to działa w nocy, bo to są termowizory, są noktowizory, są lornetki.
Optyka, tak.
Ja nawet jak Amadeusz się opierdala, to go widzę.
No, tak jak w C S-ie, no.
Z tego co wiemy, były negocjacje w W kuluarach i z tego co wiem, to się dogadaliśmy, no ale
Okej.
No nie, no tak jakby ja, ja potwierdzam po prostu, wiesz, jakby nie wiedziałem, na ile to jest pewne, to jest bardzo, bardzo dobry pokerzysta, więc yy, no zadzwonił do mnie Amadeusz yy, z taką sprawą, no, że zrobił sobie kuku, tak?
zobaczymy tutaj.
Okej.
No i to zrobimy sobie jeszcze na, na nagrywkach, więc to jest nawet na, na kamerze.
No więc...
Bo bez rozgrzewki byłem na nagrywkach, trochę świrowałem i za bardzo zaświrowałem.
I poszło. Okej.
Dodać, że no Fame ma całą dokumentację medyczną, bo o ile poszedłem do swojego
To...
Ale co tam się stało? Z czym to się stało?
lekarza, wol... zaraz, zaraz ci powiem, poszedłem sobie do lekarza, zrobili mi rezonans magnetyczny, e, Fame chciał potwierdzenia, więc wysłałem im rezonans, tam jest widać czarno na białym, czy coś jest, czy czegoś nie ma, no i jest.
A mogę też tę płytkę?
Mhm.
Tak.
Okej.
Tak, no bo to dzwonili do ciebie, ci potwierdzili, że faktycznie ich lekarz sprawdził jest, nie? Dla mnie to nie, nie ma problemu, bo no, to nie, nie ukrywałem od początku.
No, a jak się czujesz w ogóle teraz?
Lepiej niż myślałem.
Okej.
Tak?
Hmm?
To co, wracamy do M M A? Czy się obsrasz?
Nie no. Wiesz, to, to nie chodzi, to nie jest, to nie, to nie jest, to nie jest kwestia obsrania.
No bo wiesz, że w M M A byś dostał w pizdę. Ale wiesz, że w M M A byś dostał w pizdę. Jakby jesteś tego świadom, czy nie?
Eee, z kontuzją czy... Łatwo teraz mówić, co mam ci powiedzieć, że no nie będę z kontuzją walczył w M M A.
No nie, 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 dobra, ej, przejebałem trochę, bo faktycznie walczyć z kontuzją byłoby naprawdę nieodpowiedzialne. No nie wiem, wyobrażasz sobie, że na przykład on by z kontuzją do Łaszczyka wyszedł, czy do Filipka, to trzeba by mieć jaja, nie?
No, Amadiemu faktycznie zdarzało się wychodzić z kontuzją,
No zdarzy mi się, no.
No ale nie, no to nie ma, nie ma co wychodzić, jak coś jest nie tak.
ale jednak, jednak poziom tych walk...
No tak jakbyś miał anginę, to wyszedłbyś do walki i co, potem byś gadał, o miałem anginę.
No dobra, ale na przykład Wardęga też ma jakąś kontuzję nogi i wychodzą w boksie, dlatego. Więc ja, no sorry, no dałem federacji jasno do zrozumienia, że no nie jestem w stanie zawalczyć w M M A, bo mi po prostu zdrowie na to nie pozwala, więc albo musimy odwołać walkę, albo
Ale, ale co ty, co ty masz z tą, co ty masz w ogóle, w ogóle z czym jest ta kontuzja?
nie chcę się tłumaczyć publicznie z, z jakiejś mojej kontuzji.
No to wytniemy pięć minut ostatnie live'a.
Dam ci, dam ci, dam ci dokumentację medyczną, obejrzysz sobie to na płytce, z kim tam będziesz chciał. No i będziesz widział, to na czarno na białym jest, tam nie ma nawet cienia wątpliwości. Jest to całkiem poważna kontuzja, ale nie
Mhm.
Ale nie, chodzi mi, gdzie cię boli?
przeszkadza mi w treningach w specyfice bokserskiej.
Gdzie cię boli?
Nogi.
Kurwa, <laughs> gdzie cię boli ta noga?
W nodze.
Gdzie cię boli ta noga?
Ale czemu mam ci powiedzieć?
W sensie, no, udo, kolano czy ten...
No jak kurwa, czemu nie możesz mi powiedzieć? Stary, masz ze mną walkę, zmieniamy formułę dwa tygodnie przed jakby...
No ale ja, ja nie wiem, czy jest zmieniona, czy nie jest zmieniona.
Znaczy, jeśli jest już zmieniona formuła, to wtedy faktycznie na jego, na jego rękę byłoby
A, okej, okej.
Czyli jest zmieniona, czy nie jest? Bo ja nie wiem jeszcze oficjalnie.
powiedzieć, nie? To, to jest luz.
Z tego, co słyszałem, to tak.
No z tego co wiem, to jest. Z tego co wiem, to jest. I walczymy w boksie.
Tak. No to w Wudzie.
Yy, w udzie.
W wudzie.
Okej.
<laughs>
Czyli kopnięcia muszą być wykluczone.
Hmm?
A w M M A bez kopnięć? No bo wiesz, bo to też jest w ogóle kurwa przejebana sytuacja, bo akurat...
W M M A bez kopnięć? W M M A bez kopnięć? Chyba tak.
Co chyba tak?
No, że chyba mogę, no. Po prostu nie mogę dostać kopa, no bo...
Bo?
No ale
W sensie ty nie możesz
No bo, bo ma później...
zejścia, a jakieś zejścia przez kolano i tak dalej?
kopać, kopa możesz dostać, no.
Nie, nie mogę dostać.
To Polak nie mógł dostać.
No przecież jak on by mu w nogi wszedł, by mu to nogę kurwa powykręcał, to przecież jest to samo tak jakby kopnięcie dostał. Wydaje mi się, że, że to sensu nie ma. Bo teraz sobie wyobraź, ziomek stoi na przykład na nodze lewej, z, z przodu, ma lewą nogę kontuzjowaną i nagle chłop mu na pełnej dynamice, na całej sile kurwa w nogę wchodzi. Albo mu ją kręci kurwa w parterze.
Chyba mam rzeczy, które nie chcę, żeby wyszły.
Mhm.
Dość poważne i dość na przykład takie, które wiesz, czy ja bym się z nimi źle czuł? No nie wiem, jakby... No nie chciałbym na przykład, żeby wyszło to, że, że płytę tańculi na przykład kupiłem. Raz też donate'a na przykład na Trans T V wysłałem, to, ale to w ogóle dychę tylko. I to w momencie akurat jak tam Natan pod kołdrę wchodził. No właśnie Natana na przykład też zafollowowałem raz na Instagramie, to przez przypadek w sumie trochę.
Jesteś tam faktycznie?
Chłopie, Elpa, przed chwilą. Nie chciałbym komuś wyciągać brudów, to bardziej takie coś. Dla mnie możesz wyciągać, kurwa, co chcesz, co nie, stary. E, ja jestem takim człowiekiem, że w życiu bym nikomu nie wyciągnął, że tańcula się wpierdolił w moją prywatność, to ja mu się wpierdoliłem w prywatność. I tyle.
Okej. Okej, po prostu jakby yy, nie chcę jakichś takich rzeczy tu poruszać. Wiadomo, wszystko będzie na Instagramie Koro dziewięćdziesiąt siedem, tylko najpierw muszę ustawić na prywatny.
Prywatnie.
Na mnie co miało wyjść, wszystko to dawno wyszło, nikomu krzywdy nie zrobiłem, dziecię, nie zgwałciłem nikogo, więc śpię spokojnie, patrzę sobie w oczy w lustro.
E, I wszystko, co... Ale czemu ty mówisz takie rzeczy? Ja nawet nic nie powiedziałem konkretnie.
Ale ja nie mówię, ja mówię ci tylko, że nie zrobiłem nic, że nie zrobiłem nic.
W sensie, stary, co ty powiedziałeś, kurwa, w ogóle?
Odjebałeś, odjebałeś obronę
Nie,
Ale...
taką.
nie, nie, no bo ja, ja chodzi mi o to, że, że dla
<laughs> Kumam. No.
Jezu!
mnie chuj mnie obchodzi, co tam jest.
Mhm.
W ogóle w tym nic nie ma.
No bo, ale to jesteś cały ty.
Ale chodzi mi, ale zmierzam, ale zmierzam do tego, że nic nie zrobiłem, co przegięło e, jakieś zasady moralne, więc patrzę
To jesteś cały ty. Nie możesz siebie w chuja wbiwać. A dobra, w takim kontekście.
Okej.
sobie w oczy spokojnie.
Ale
Czas antenowy też jest ograniczony. Ile mamy czasu?
no jeszcze chwilę mamy. No co konkretnie?
No, ale ile tak plus minus?
No kurczę, z, no, a, a ile czasu potrzebujesz?
Z dziesięć minut.
To będzie.
Kurwa, to z piętnaście. Dobra, to już na Instagramie Koro dziewięćdziesiąt siedem będzie wszystko.
Do... <laughs>
Wyjdę stąd bezpiecznie i, i, i wtedy.
Nie, to memowanie z Instagramem mnie rozpierdala, tak szczerze.
Rozumiem. Dobra, e, ja bym chciał na koniec zadać ci jeszcze jedno pytanko.
To jest takie real.
Przykra sprawa, ale...
Czy możemy, reżyserka, zadzwonić do Natana na sam...
Ej, wy, wy nie macie takiego też wrażenia, że Fame ostatnimi czasy stara się Natana dosłownie skonfrontować z każdym? Każda postać jest konfrontowana z Natanem, jakby Natan był jakimś kurwa final bossem federacji.
Czy uważasz, że to jest sto procent tak jakby wykreowana postać, czy on faktycznie, nie wiem, potrzebuje jakiejś pomocy albo coś?
Kurczę, wiesz co, no nie wiem, no jest, jest to rola, jakby też z dnia na dzień się to zmienia i, i myślę, że w dużej mierze jest to rola dość ryzykowna i tyle, no jakby miał, miał tutaj nauczyciela dobrego, znaczy dobrego, jeśli chodzi o wyskilowanie tego, no jakby to Trans T V myślę, że go zboostowało mocno i korepetycje i, i tyle, nie?
Mhm.
No i zobaczymy, jak to się potoczy.
Słychać?
Słuchaj, słuchajcie.
Słuchaj, słuchaj, poczekaj chwilę, Natan.
Niestety tak.
Czekaj, Natan.
No to, ej, to czemuś, ej, to siema,
Czekaj,
Dobra, czekaj, czekaj
kulturka,
Natan, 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 poczekaj.
chwilę.
Ale przywitajcie się, jak dzwonicie, kulturka, cześć.
Mm?
Hej.
Cześć, <laughs> kurwa, Natan.
No.
E, wiesz co? E, Rozdzielam w ogóle postać medialną Natana od jego prywatnej. Ja się z nim koleguję prywatnie, a nie koleguję się że za każdym razem tylko jak robimy jakieś live'a czy coś w tym stylu.
Mhm.
Nie wiem, dla mnie to jest bardzo dziwna linia obrony, to znaczy to są proste pytanie, jak zapatruję na to, że jego kolega obraża mu drugiego kolegę, może powiedzieć, że ma to w piździe, spoko, nie, nie, nie moja sprawa, ale dla mnie jest to dziwna, y, y, dziwna obrona, w zasadzie ja odróżniam postać internetową od postaci rzeczywistej. Mam wrażenie, że znowu wracamy do czasów, gdzie pod pretekstem wykreowanej postaci możemy bezkarnie robić i mówić wszystko. No nie, no po prostu powiedz szczerze, że nie wiem, masz to w dupie i tyle, a nie takie, a nie takie zasłanianie się kreacją w każdym momencie. Jasne, wiadomo, że nie jest to mówione sto procent szczerze, ale to nie znaczy, że można to w ten sposób tłumaczyć, nie?
Wiesz, bo ja nie wiem, jakby ja teraz wróciłem sobie do domku, bo przed chwilą zdetronizowałem Piotrka Szeligę na backstage'u. No i stwierdziłem, że czas na tortillę.
Ale co, biliście się?
E, prawie doszło do tego, ale Szeliga się odwrócił i zobaczył, czy jest ochrona i potem dopiero ruszył.
Bił cię, czy jeszcze nie?
Ja ruszyłem od razu.
A, okej.
Na moim, a jeżeli nie wierzysz, to ja mam publiczny, jak coś. To Instagram natan kropka marcon, zobacz sobie filmik z tego.
Dałeś już na publiczny? Okej, zajawa.
Jest, jest publiczny, no. Więc sprawdź sobie specjalnie, żebyś nie musiał dawać followa, bo nawet nie chciałbym takiego śmiecia, że nie followował. Także sprawdź sobie właśnie, co dodałem tam, jeżeli w to nie wierzysz. I wiem, że szukasz właśnie, ty jesteś dobrym freestyle'owcem, więc na szybko wszystko wymyślasz, jakieś takie śmieszne teksty, które śmieszą dwunastolatków, czy tam czternastolatków, ale,
No, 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 no. No.
Z tego, co teraz usłyszałem...
ale dlaczego?
Czekaj, Natan.
Ale dlaczego? No.
Z tego, co usłyszałem, to że zwandalizowana została zieleń, która jest tam w studio.
No, rozwaliła się doniczka, bo leciała doniczka, parę
Zwandalizowana została zieleń.
No to przesadziłeś, no.
dzików, szklanka wody. E, słuchaj, Koro, dwudziesta druga dwadzieścia jeden Uber jest zamówiony, bądź pod studiem, zniszczę ci jeszcze gorzej niż Piotrka Szeliga, bo jak przychodziliśmy obok siebie, to nawet wzrokiem na mnie nie spojrzałeś.
Ale stary, ja cię nie, ja cię nie będę, ja cię, zamknij mordę, ja cię nie będę bił.
I rzuć, rzuć pancza teraz, rzuć panczę.
Po pierwsze, ja cię nie będę bił, niech zrobi to maślanka, niech zrobi to maślanka.
Mordę to ma pies, czyli ty. Ja mam buźkę, śliczną buźkę.
Ja wiem, jaki ty masz, wiem, jak, wiem, co ty chcesz uzyskać.
Maślanka.
Chcesz po prostu...
Niech ludzie się modlą, niech ludzie się modlą, żeby właśnie nie był to maślanka, ale nieważne.
Yy, po pierwsze, nie wchodź na tematy religijne, bo zaraz będziesz za to karany, jakby co, niech ludzie się modlą.
Jakie tematy religijne?
No wchodzisz jakby, co mają się modlić?
Ale czemu, ale stary, mówię, niech ludzie się modlą.
Dobra, weź, nie poruszaj takich tematów, człowieku.
Ej, ty jesteś takim błaznem, kurwa.
Nie, dobra, ale naprawdę to P R-owo sam sobie strzelasz teraz w kolano, bo byłeś, stary, neutralną osobą, a nagle wchodzisz na takie tematy, no jakby...
Nie, ty po prostu nie masz co powiedzieć i czepiasz się każdego słówka.
Dobra, weź, nie, nie używajmy takich argumentów.
Czyli jak powiesz, okej, czyli jak się z kimś kłócisz,
Natomiast wiem, o co...
Czekaj, Natan, czekaj.
Wiem, daj mi skończyć, bo nie, nie zostałeś tu zaproszony dzisiaj.
okej,
Byłeś tu chyba sześć razy w tym tygodniu, mimo że mamy poniedziałek, więc daj się wypowiedzieć tym, co jakby czekali na swoją okazję. I ja wiem, do czego ty chcesz doprowadzić, bo wyzywasz tych wszystkich ludzi i po prostu chcesz być znokautowany przez kogokolwiek przed dziewiątego grudnia, bo wiesz, że po porażce z Maślanką po prostu już nie będziesz mógł prowadzić swojej narracji, a jakby nie oszukujmy się, no...
to Natan nie będzie mógł prowadzić swojej narracji, a Natana już nie ma w śmietniku. I dla twojej wiedzy rzu- rzucasz tekstem.
No Natana już nie ma, no właśnie myślę, że jesteś w chuj zagubiony i raczej się za szybko nie odnajdziesz po tych wszystkich.
Tak, tak, wypij gorzołkę żołądkową gorzką, to ci przejdzie, albo żubrówkę.
No, no, no.
Nie, słuchaj mnie teraz uważnie, kolego.
No, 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 no.
Jesteś takim Po prostu socjopatą, hipokrytą.
Ale wie, wiesz, że ty tylko tym alkoholem jesteś mnie w stanie najebać?
Fajnie, ale dobry tekst, puncher.
Dobra, Natan,
Ja,
Nie
Natan,
no,
obrażając ludzi takich.
Natan, słuchaj, jak za...
miło słyszeć takie słowa z twoich ust, wiesz co, ja akurat tu się mogę zgodzić, jeżeli on mówi, że jest ktoś upośledzony, to on wie, co mówi, bo jakby ma jakby, wiesz, jeden do jeden
To czekaj, Koro, poczekaj. Mhm.
Dobry punch freestyle'owca, brawo.
przykład.
Wszyscy się śmieją.
Dobra, Koro, poczekaj chwilę.
Ucz się, kurwa, jak masz tak żyć przez najbliższe trzy lata.
Koro, poczekaj. Natan, jak zamówiłeś Ubera, to schodź na dół, bo nie będzie on na ciebie czekał.
Tak, i wiesz, i wiesz, i wiesz, wiesz, co nas różni?
Ale nie, no też po chuj on tu ma przyjeżdżać.
Wiesz,
Ja chcę wrócić do Rzeszowa, spokojnie się
Dlatego...
a, ale się obsrał Koruś.
najebać, to raz. A dwa, że ochrona też jakby jest wynajęta na y, daną, daną...
Uf, uf, piesku.
No wiadomo, dlatego chcę wam po tym telefonie zrobić face to face'a, żebyś miał możliwość pojechania w spokoju, a Natan przyjedzie nadaremno.
Nie, y, jesteś, Koro, najgorszym z możliwych, nie, nie będę mówił, że najgorszym człowiekiem, bo jest dużo gorszych ludzi, jak na
Nie. Nie.
Wstamy.
przykład Piotr Szeliga i pan Adrian, ale spokojnie, na nich przyjdzie pora i chcę wam powiedzieć, że na nich przyjdzie pora jeszcze szybciej niż myślicie. O
Natan.
Dobrze, to czemu, to czemu...
wiele, wiele szybciej.
Czekaj, Koro, nie, nie, nie. Natan, będzie jeszcze możliwość pewnie na konferencji pogadania z Koro.
No, na konferencji sobie pogadamy.
Ja uważam, że Koro zajebał zajebisty występ. Mi się podobało, był zabawny, inteligentny, taki z przekąsem, fajne szpileczki wbijane, bez jakiegoś y, nadmiernego chamstwa, tylko po prostu czysta ironia, żarcik i śmieszki. Moim zdaniem, nie wiem, no mi się podobał ten performance, tak szczerze. Naprawdę, może ja mam inne oczekiwania niż przeciętny konsument freak fightów, ale mnie Koro ukontentował, nie?
Stop, stop. Bezpiecznie, bez sprzętu, bez uderzania.
Nie będę ci, nie, nie uderzę cię.
I teraz, i teraz możecie sobie to powiedzieć, kurwa, co to jest?
Dobra, to w takim razie...
<laughs> Wyjął klamkę i chuj. Nie no, za mocne. <laughs> O. <laughs>
Dobra, tylko pytanie, to, to w czym się bijemy? Oficjalnie jesteśmy dogadani, czy nie, zanim sobie na ciebie spojrzę?
No z tego co wiem, to na razie się w boksie bijemy, tak?
Okej.
Moi drodzy, zestawienie Amadeusz Ferrari kontra Kornel Koro Regel na gali Fame Reborn już dziewiątego grudnia. Bilety do kupienia na fame M M A kropka T V.